Cześć, jestem Konrad, mam dwadzieścia osiem lat. Yy, Oazowicz z dziada pradziada albo z krwi i kości. Yy, obecnie zdrajca neokatechumenalczyk. Yy, ja bym chciał opowiedzieć o yy, moim doświadczeniu ewangelizacji, yy, a raczej tego, jak Bóg mnie do tej ewangelizacji prowadzi i nakłania w bardzo prosty sposób przez dzieło Krucjaty Wyzwolenia Człowieka. Historia dotyczy przełomu lat dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście. Nie, stop. siedemnaście osiemnaście, a nie osiemnaście dziewiętnaście. Wtedy to skończyłem jedną pracę i zaczynałem drugą. To znaczy wcześniej pracowałem w kinotece, byłem kasjerem w kinie, w Pałacu Kultury. A potem dostałem pracę, posadę, zatrudniono mnie na umowę o pracę w firmie zajmującej się naprawą samolotów na lotnisku Chopina. I ja, słysząc o tym, że to jest taka porządna firma i taka praca już na poważnie, to nie, nie, nie jakaś dorywcza w czasie studiów, pomyślałem sobie, że no muszę zrobić sobie jakiś P R w tej pracy, muszę jakoś e, dobrze wypaść. W związku z czym myślałem, że no na hura może nie będę wyskakiwał z tym, że jestem wierzący, praktykujący, tylko gdzieś wybadam temat i, i zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, z jakim środowiskiem się spotkam. I no miałem plany gdzieś, żeby po prostu być tak spo- spokojną osobą i przyglądać się funkcjonowaniu firmy. Ale to, że nie piję alkoholu, wyszło pierwszego dnia pracy, a to, że z jakiego powodu nie piję alkoholu, wyszło zaraz później. W związku z czym e, natychmiast musiałem dać świadectwo w tej pracy, że to, że wierzę, to jedno, ale to, że coś z mojej wiary wynika, to drugie. I to było doświadczenie, które sprawiło, że od tamtej pory yy, rozmów o wierze wśród moich znajomych z pracy i wierzących, i średnio wierzących, i niewierzących było bardzo dużo. I było bardzo dużo okazji, żeby zaświadczyć. Yy, I tak myślałem o tym dziele yy, Krucjaty Wyzwolenia Człowieka w moim życiu, yy, że to jest yy, Zresztą tak jak mówią to y, kroki w naszej formacji oazowej. Kiedy mówi tak formacja, że y, naszym świadectwem w tej dziedzinie będzie y, całkowita abstynencja od alkoholu, to ja gdzieś widzę, że właśnie ta abstynencja sprawia, że y, mogę świadczyć, że jestem, no nie wiem, y, w jakiś sposób przymuszony, można by rzec, do tego świadectwa i postawiony w momencie świadectwa. I tak sobie myślałem, że chyba, chyba warto to powiedzieć, że y, różnie wygląda ta nasza ewangelizacja w życiu. Więc y, tak parafrazując y, słowa Pisma Świętego, nawet gdyby oazowicze zamilkli, deklaracje wołać będą. Wsio. Nie jestem za bardzo zgarbiony w ogóle, jak siedzę?
Nie, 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 tutaj jesteś tak naturalnie zgarbiony.
<laughs> Naturalnie mam garba.
Nie no, ale wiecie, w sensie, nie, nie, są dwie rzeczy, nie? Można, to jest nienaturalnie wyprostowane, nie? Człowiek normalnie jest naturalnie zgarbiony delikatnie i to jest zupełnie normalne.
Okej.